Kiedyś, żeby podkreślić wagę wody jako źródła energii, mówiono o niej biały węgiel. Możemy więc o węglu powiedzieć czarna woda, by podkreślić, że trzeba go upłynnić, czyli sprzedać. I rząd w przeciwieństwie do systemu sprzedaży leków w kwestii sprzedaży węgla osiągnął odnotowywalny sukces. Uporządkował handel czarną wodą. Dawniej klient chcący nabyć węgiel udawał się do składu i nabywał. Dostawał kwit i miał. <laughs> Gracji polotu i poezji było w tym tyle, co w brudnych majtkach. Na szczęście urzędnicy upiększyli system. Wprowadzono zalecaną przez Unię akcyzę na węgiel, a na węgiel, ale też część nabywców węgla z tej akcyzy od razu zwolniono, żeby było łatwiej systemowi. Z rozporządzenia do ustawy wynika, że na składzie muszą wylegitymować klienta teraz, żeby stwierdzić, czy mu się należy węgiel z akcyzą, czy bez. Stworzyć cztery dokumenty dostawy. Klient dostaje dwa, jedzie z węglem do domu i jeden musi odwieźć lub odesłać jako dowód dostawy. Nie może go podpisać na składzie, bo to nie moment dostawy, a celnicy za bramą skupu mogą to sprawdzić i się czają. W związku z tym skupy sprzedają tylko węgiel z akcyzą, czyli droższy, bo żeby sprzedawać bez akcyzy tańszy, muszą się zarejestrować w urzędzie celnym. No, piękno i prostota ta to jest taka. Piękno. Dzięki czemu na początku roku obroty węglem na składach spadły do dziesięciu procent ich poprzedniej wartości, a więc można. Handel węglem został rozwiązany przez rząd. Tak się kaszle.